Kiedy wzywa poważna wojna E S G. Neutralność nie jest moją najlepszą stroną. Ech, która to godzina piąta, minut trzydzieści. Jezu, komu by się chciało. Teraz keczupem na fulla. Zajebiście, kurwa.
Po krótkiej, dość szaleńczej jeździe skręcamy do miasta.
Od rana wprowadzamy się w dobry klimat.
Położone nad
To są prawdziwe seriale. Dziewiąta zmiana Afganistan polecam.
Kabul-Kandahar jest stolicą
Prawdziwe seriale, nie jakieś kurna Netflixy dla nastolatek. Niesiemy szpej. Uff. Dobra, załadowane. To teraz idziemy po fomę najpierw. Jaka przepaść klasowa w Białymstoku. Tu jakieś o, kurna te gangstery, a tu pyk, klasa robotnicza. <laughs> Zaraz się robotnik wysunie z chałupy. Ciekawe, czy wyjdzie garażem, bo zazwyczaj zamiast wychodzić jak człowiek drzwiami, to wychodzi garażem. Zobaczymy, jak wyjdzie zaraz.
Halo?
B W P podjechała.
No i zakładam buty i idę.
Okej. Garaż się otworzył. Cicho. Zaraz się wytoczy bojownik. No wychodź, wychodź!
O Jezu.
Co je kurwa?
O Jezu.
Ja się postaw tam. Skype.
Jak fajny sprzęt ma.
Patrzcie kurwa biedaki.
No pochwal się, co to jest, bo ja myślałem, że taki śmierć we florze od V S O.
sześć S... <laughs> Kurwa. To jest sześć sto cztery kurwa.
Jak?
sześć S H sto cztery. I to wersja najrzadsza dla G R U.
Uuu.
Z otwartymi ładownicami.
O jest.
Kurwa z Kazachstanu szło.
To może i szpej nagramy Tomka, zobaczymy.
Kurwa z Kazachstanu szło bidoki.
O Jezu. No to Tomek, to co ciekawego powiesz?
No wczoraj byliśmy z Michałkiem w Supraślu i kupiliśmy takie min, winka mocny wiśniowy.
O Jezu. Mm, ty pokaż do kamery.
O, to dziś nasz sponsor. O, to widać może. To jest Jabol, ma na dzisiaj, nawet jest taka strona o winach, wczoraj z Michałem znaleźliśmy wieczorem. I ma bardzo wysokie noty te wino, to jest bardzo słodkie, ma bardzo wyrazisty bukiet smaku.
No patrz.
Kurwa, upadło. No i tu pokazuję nieprzystosowanie tego samochodu do żuli, bo nie ma kefrodera na wino.
Tak. Będziesz mi kurwa za zepsute zawieszenie płacił. To kurwa, co tu trzeba jechać teraz, to daj spokój.
Ojej.
Schodzący Białystok, psia krew. Patrzcie, jakie wertepy, kurna.
To się prosty asfalt, kurwa, dlaczego ty chcesz?
No zaraz zobaczę, jaki on prosty.
Ja wiem, ja ten codziennie rowerem jeżdżę. Miałbyś ładne niwy, byś nie płakał, albo Sorento.
Aha. To jesteśmy już pod Łukaszem.
No.
I ogólnie coś nie nagrało, jak przejechaliśmy po Michała, przejechaliśmy po Michała, ale już jest z nami.
Witam.
I teraz czekamy, aż się wytoczy. Jest siódma pięćdziesiąt pięć, mówiliśmy się na ósmą, to tak ósma dwadzieścia powinien wyjść. O dobra, wyszedł.
O Jezu, to jego to.
Co on ma, Marpat?
No.
No Łukasz zawsze sobie bierze torbę, jakby tam jakąś kurna pekaczkę trzymał, nie?
A tam tylko jeden A K M, jeden A K M-ik. I to musi ciągnik zdejmować do tej torby.
Nie, M P pięć w ogóle.
M P pięć dziś?
No.
A.
O jest.
A one są budowane jak skurwysyn. <laughs> Tylko przechyla na prawo.
No.
Co on tam kurwa niesie?
<laughs> Dzień dobry.
Dzień dobry. Piotrek, ruszę, tu jakiś bezdomny podszedł.
A słyszeliście, może się nie interesujecie, ale pan Donald Trump ukręcił bata na te social media, czyli te Twittery, Facebooki, wydając taki dekret, że skoro oni cenzurują treści, usuwając posty, które są niezgodne z ich standardami, tak oni to zawsze tłumaczą, tak?
No. No.
Czyli bawią się w cenzurę, Czyli zdaniem Trumpa oni zachowują się jak wydawcy prasowi, a wydawcę prasowego możesz pozwać i się procesować z nim, nie?
No tak.
I, I właśnie to jest taka nowość, kurwa, że teraz będzie można pozwać Facebooka i się z nim procesować za to, że ci usunął post, bo wcześniej no nie można było, tak? Oni to tłumaczyli, że to jest ich, kurwa, regulamin wewnętrzny, niezgodny ze standardami. I na przykład po tej zmianie, bo Twitter usunął parę tweetów Trumpa i on się wkurwił na to mocno, nie? Bo on tam napierdala tym Twitterem. I teraz, jak Trump pierdolnął tweeta, który się nie podoba Twitterowi, to oni go już nie usuwają, tylko piszą, że ten post jest niezgodny z ich standardami i jest ukryty. Jak chcesz zobaczyć, co on tam napisał, to kliknij i się wtedy pokaże, nie? Coś takiego rozkminił.
Maniak.
No, taka mądrość wujka na poranek, nie?
A to się nagrywało wszystko?
Nagrywa.
O kurwa.
No właśnie, informuję pana, że rozmowa jest nagrywana. Wszystko, co pan powiesz, może być wykorzystywane przez, przeciwko panu.
Kurwa, dopiero.
Tak.
Tak więc przywitaj się z widzami ładnie.
No, witam wszystkich, pijemy Monsterka, dzisiaj grzecznie.
No, dzisiaj grzecznie, ale ogólnie trzeba wam wiedzieć.
To dla ciebie.
Powiem, <laughs> powiem jeszcze raz, bo się nie nagrało. Generalnie Łukasz lubi sobie wypić, to jest powszechnie wiadome i znane.
To nawet moja żona wie, no.
Ta... <laughs> Zawsze jak jedziemy na strzelankę, w samą drogę powiedzmy na miejsce akcji, Łukasz wypije jedno albo dwa, w zależności jak daleko jest.
Zimne, nie?
Potem przed strzelanką znowu jedno albo dwa. No podczas gry zazwyczaj nie, chociaż też się zdarza. Raz waliliśmy setkę w okopie.
Wódkę.
To też pamiętna chwila była.
Co to tam setka tam? Na czterech.
Na cztery.
Kurwa.
No, potem po strzelance jeszcze jedno, potem znowu jedno, dwa w aucie i jeszcze pod domem jak stoimy, to jeszcze jedno wypije. A czasem nawet prosi, żeby podwieźć go bliżej pod żabkę, żeby jeszcze mógł w domu sobie dopić.
A może mu posiedzieć w samochodzie jeszcze.
Tak.
To się nazywa Alko Airsoft.
Tak jest.
Generalnie nie polecam młodszym, no oczywiście tak.
Właśnie.
Poniżej trzynastego roku życia.
A to ludzi degeneruje.
A ty, Tomasz, jak ty chciałeś się ze mną w piątek na piwo umawiać, jak ty miałeś egzamin o dziewiętnastej?
Do piętnastej można jedno piwo wypić.
A ty byś na jedno piwo przyszedł. <laughs> Kurwa.
No dobra, to wjeżdżamy w teren. Strefa śmierci.
Eee.
Chciałem zgłosić zażalenie, że Piotrek nie pozwala mi palić w samochodzie.
I bardzo dobrze, gdybyś przyniósł prawdziwe, może bym się zastanowił.
Babyś się zesrał, jak palisz.
Ja mam pytanie, czy tym pojeździsz ubigacie? Bo w autobusach mają, czy tu też jest? Piotr będzie jeszcze może zdjęcie na tle rzepaków.
Oczywiście.
Tylko tu rośnie, nie wiem, jakiś Boże samosiejka. Nie, dobra, Boże zwykle.
Niczym, niczym instagramerki.
Tak.
Rzepiary.
Płaszkał na gnoju. <laughs> Ale zajebiście.
Chodź, po zdjęcie na tle hałdy gnoju.
Nie no, jak będzie cielak, to trzeba będzie zrobić zdjęcie. Piotr będzie chciał zdjęcie ze ścielakiem? Damian nie chciał.
Pewnie. Na grzbiecie.
<laughs>
Skoczysz?
Podsadzimy cię.
Jak się krowa da dosiąść, to, to oczywiście.
Oto moment, w którym Honda zgubiła tłumik. <laughs> Stacja pierwsza.
Wiesz no, Mercedesem jechaliśmy tutaj, a był załadowany na furę.
Ale też szorował nieźle.
No.
No, wyjechać nie mógł.
I jak najdalej obok.
Weź rusz do przodu. Jak można tak? Kurwa, ale... Jedź, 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 jedź dalej, rusz, kurwa.
Pa, widzisz tą drogę tam prosto.
Jedziemy tam.
Oto dojechaliśmy na miejsce. Tu jest Tomek zadowolony, jest Łukasz, jest ten, jest Michael.
Szczęść Boże.
Są nawet nasi koledzy z A S G Team Lesze,
G S T.
G S T Team Lesze.
No.
I jeszcze dużo randomowych. I człowiek krzak.
Tak jest.
Dzięki w ogóle za spotkanie, że fajnie, fajnie, że przyjechaliście. Zrobimy zdjęcie i spierdalamy. Klasycznie. Eee, słuchajcie, strzelamy się dla Stefana. To jest syn mojej koleżanki. Eee, potrzebuje operacji w Stanach, no właściwie nie ma innej opcji, tak, e, że tak multum dolarów e, potrzeba na, na, na tą operację. Także stąd ta cała zbiórka. Fajnie, że wam się chciało przyjechać, bo w sumie to gdyby nie to, to mi się w życiu nie chciało tego organizować. Ale fajnie takie powitanie spóźnione wiosny, powiedzmy, nie? Eee, to zaraz, jeżeli chodzi o, o puchę, to, to, to będziemy rzucać, natomiast najpierw zasady. Eee, będziemy się dzielić po pięć osób. Czy macie już mniej więcej plus minus podzielone ekipy? No to możecie się w tej chwili podzielić. Im bliżej pięciu osób, tym lepiej, bo no, znaczy nie może być więcej na pewno, tak? Jeżeli, jeżeli będzie, będzie mniej niż pięć osób w ekipie, to no, będziemy po prostu dzielić którąś ekipę. Zabawa, tak? Czy tam zabawa?
Mamy pięciu. No.
Poruszanie w tłumie, więc myślę, że
No to jak zwykle sam. No ja tu nikogo nie znam jeszcze. A, nikt się nie wybiera, jak na W F-ie.
Nie zapinaj No dobra.
Dobra, słuchajcie, jeżeli chodzi o zasady. Halo, halo. Każda e, osoba w drużynie dostanie po jednej karcie losowo stali. Zaraz to jeszcze przetasujemy, także, także będziecie podchodzić do mnie drużynami i, i e, dostaniecie kartę. E, reszta kart, znaczy reszta, <laughs> druga talia właściwie, e, nie cała, bo trzydzieści sześć kart też losowo wybranych, e, jest w terenie. E, nie są specjalnie ukryte, szukajcie po drzewach, po krzakach, e, raczej mm, na jakiejś tam drobnej wysokości, tak raczej rzadko kiedy będzie leżeć na ziemi. E, czasami jakieś tam charakterystyczne punkty.
Tu przechodzimy do samego strzelania. Niestety nie nagrało się zbyt wiele, ponieważ jedynie jedna z czterech fajnych akcji. Klasycznie jak ktoś nagrywał kiedyś na YouTube czy tam kamerką, to wie, o co chodzi. Nagra się więcej chodzenia niż strzelania.
Dodatkowo dźwięk będzie taki sobie, ponieważ zapomniałem wywiercić w obudowie wodoodpornej otworków pod mikrofony. No ale jest to vlog, więc tylko tak, żeby pokazać, że faktycznie postrzelaliśmy się, a nie przyjechaliśmy gdzieś do lasu, żeby wypić, jak to może wyglądać na początku. W każdym razie nagrało się, co się nagrało. Graliśmy dwa tryby. Pierwszy tryb był to tak zwany airsoftowy poker, czyli że każdy gracz dostawał po jednej karcie, którą mógł wymienić z innym zabitym, zabitym graczem lub yy, znalezioną kartą. Były karty poukrywane w różnych miejscach w terenie, można było je znaleźć sobie wymienić. Drużyny dzieliły się po pięć osób i zadaniem drużyny było uzyskanie pasujących kart, żeby ułożyć z nich pokera. Ja tam się na pokerze nie znam, więc nie wiedziałem, o co chodzi, ale generalnie chodziło o to, żeby ułożyć te karty w pokera i drużyna, która ułożyła jakby najwyższy nominał, że tak powiem, to wygrywała całą grę. Graliśmy jeszcze drugi tryb, był to klasyczny team deathmatch z flagą. Trzeba było przejąć flagę i zanieść do swojej bazy, ale to już się niestety nie nagrało. Jak mówię, nagrała się tylko jedna z czterech fajnych akcji, a szkoda, że nie nagrały, bo fajne były. <laughs> Dodatkowo pierwszy raz prawie całą drużyną używaliśmy radii i ogólnie jeśli macie, bardzo polecam z nich korzystać, bo jest to w ogóle inny poziom gry. No z racji tego, że nie miałem tych otworków wywierconych, nie będzie tego słychać, ale polecam oglądać to teraz od tego momentu w słuchawkach, to powinno być coś tam może nawet słych- słychać. Na samym początku postanowiliśmy oblężyć jedną z pobliskich górek w poszukiwaniu kart. Chyba nawet jedną czy dwie znaleźliśmy. Ja tam potem wymieniłem swoją, żeby nam pasowało. Potem zeszliśmy z tej górki i tam już napotkaliśmy pierwszy wrogi opór. Dobra, i no cóż, zobaczcie to, co się nagrało. Widzicie gościa? Wchodzi na górkę, ale tak się chyba będę widział.
Też się położyli, biorą na wyczekanie. Wyczamy? Dobra. Jednego chyba zdjąłem, jednego chyba zdjąłem. Jeszcze minus jeden dostał. Dobra, chłopaki, dawajcie szerokim łukiem. Z lewej i z prawej strony. Ja z łukiem z prawej, wy z lewej. Dostał, dostał. Dobra. Łukasz, przeszukuj, ja osłaniam. Tak? Idziemy? Dobra, wymarsz. Wyruszamy?
Raz, raz, raz. Słychać, dobra. A co, ktoś został? A, Michał został. No to obrona okrężna, no. Co? No to dwóch chroni, a dwóch przyczesuje, nie? Albo trzech. Dobra, to ja będę pilnował, wypatrzcie. Ja bronię. Dzień dobry. No. Dobra. Łatwo powiedzieć, nie? Co? No co, bo cię nauczyli psia krew. Dobra, wchodzimy. Dawaj. Dobra. No. Tak, pierdolimy, idziemy do przodu. Byłoby na tyle z tych ciekawszych momentów. Następnie rozwaliliśmy jeszcze jedną ekipę, po czym wpadliśmy na następną. Ale usłyszeliśmy dźwięk, jak ktoś strzela z butli do nurkowania i wiedzieliśmy, że to będzie już nasz koniec. Po respie wróciliśmy znowu do gry, ale to jakoś odłączyliśmy się od siebie, bo jakoś przysypali nas ogniem wrogowie i musieliśmy się rozdzielić. Ja trochę podziałałem sam, też fajne akcje były, oczywiście się nie nagrały, jak to musi być. I potem już był koniec tego trybu gry, była ta gra o flagę i tak strzelanka się zakończyła. Więc to tyle ze strzelania. Dobra, to jesteśmy po strzelance już. Yy, wszyscy się zawinęli. My jeszcze pogadaliśmy sobie trochę z chłopakami.
Po A S G i życiu.
Yy, o A S G i życiu. I tak, to jak oceniacie strzelankę, chłopaki, powiedzcie?
Dzisiaj było Uber taktycznie. Używaliśmy radia do komunikacji.
No.
Wyszło to całkiem dobrze, nikt się nie pogubił. Nawet rozjebaliśmy trzy przeciwne drużyny po drodze.
Tak było.
Także szliśmy kurwa jak przeciwnak, dopóki nie trafiliśmy na jebanych płetwonurków H P A, którzy nas pozamiatali niestety.
Tak było. No ja miał butlę propą butem na plecach.
Tak, tak, także jebać H P A niestety.
No.
Pay to win, kurwa, wygrało.
Mhm.
A ja powiem, że bardzo fajnie oceniam tę strzelankę i wino dostałem.
Tak.
No, no elegancko. Michael, ty?
Ja się wypowiem z offu, że było fajnie, dawno mnie nie było, było w chuj ludzi.
No, bo Michael nie ma kominiarki.
Ale niektórzy byli bardzo wkurwiający.
No.
<laughs> Ale było, było i tak zajebiście. No kurwa, to rekord chyba ludności.
No, ode mnie też bardzo fajnie. Karabin w końcu działa tak jak chciałem, flat hopa sobie zrobiłem, działa, strzela elegancko.
A mi też zrobisz?
A mogę zrobić.
Co to jest flat?
Tylko nie na niebieskim Prometheusu, bo będzie jak u, jak u Łukasza.
No, muszę wysyłać teraz do
Ja to tobie
No.
serwisu na naprawy.
dam, ty się znasz.
No.
Pieniążka rzuc. pięć złotych wystarczy.
No, powinno. <laughs> No dobra. To tyle. Jeszcze będziemy informować was o tym, może coś ciekawego będzie. Może Łukasz jeszcze będzie pił piwa, to będzie śmiesznie przed blokiem.
Nie, już nie mogę, za późno jest.
Już nie? Za późno. No już piętnasta.
On ma, on ma takie
Hehe, tak.
Już piętnasta jest, no.
warunki.
Dobra. No to chyba tyle. To dziękujemy wam za wytrwanie. Nie wiem tam ile się nagrało z GoPro. I tak to mniej więcej wygląda te nasze jazdy na skrzanki. I trzymajcie się do następnego odcinka i paka.
Baka.
Żegnam.
Baka.
Белых голубей отпусти в небеса, пусть летят мы вслед и кричим гули-гули. Снова у дверей русская весна, мы ее храним, заслоним от пули. Братья славяне, каждый был ранен свастикой черных эпох. Мы как на ладони, но никто нас не тронет. С нами Родина, мать и Бог.